Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, ponieważ przyjechał do nas...
Damian.
Cześć, witam Cię serdecznie.
Cześć.
Damian jest z...
Kielc.
I przyjechał do nas na indywidualne oraz praktyczne szkolenie z prania tapicerki meblowej. Także zostańcie z nami i zobaczcie, jak będzie wyglądał odcinek. No, także zrobimy sobie oczywiście na miejscu test chemii. Ja Ci tutaj tylko tak krótko opowiem, czego używamy i do czego. Ta jest wersja, możesz sobie zobaczyć, lekko taka zapachowa i w całym mieszkaniu bardzo fajnie nam pachnie takim świeżym praniem, nie? I zawsze wszyscy klienci mówią, wow, ale super, bardzo fajny taki preparat, też zapach świeżego prania. Opryskujemy dywaniki albo pod fotelami. Na tapicerkę materiałową, na meble nie polecam psikać bezpośrednio, bo on jest troszeczkę tłusty, mógłby zostawić plamę. Ja jak zaczynałem, używałem całej serii odplamiaczy, tak? Czyli miałem tych z Chemspeka około sześciu siedmiu. Wszystko jest.
If you vibe gon' hit ya, people who ride with ya, get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences.
Słuchajcie, dużo osób pyta, jakie auto do prania tapicerki meblowej. Zobaczcie, wystarczy Peugeotik czterysta siedem, wszystko ładnie się chowa. Drugi odkurzacz wchodzi i wystarczająco w zupełności może być każde auto osobowe.
Vendettas doing everything better. Step into the scene and they stuck like leather. Groupies follow me for the cream. Pause the proceed, but we never lost. Tryna be fake, tell me what it costs. Everything you touch, let's go back.
Słuchajcie, podjechaliśmy właśnie do klienta, pokażemy Wam, jak zrobić test chemii na materiale, jaką chemię dobrać odpowiednią do wykonania usługi. Przed nami mała kanapa, także zapraszam, chodźcie.
Bringing it back. If you on the dance floor, then you gotta move your feet. People gon' stare, but I don't care. And I know it's only cause they know when we the best. Mic skills don't put me to the test. We don't got time for the rest. Y'all haters is a mess. Give me my props, thinking we gon' stop. All I got is love for those that's riding with me. All these models vibing with me. Say so, please don't match the caseload. Rolling that dice at seven will be nice. Text coming in, love to see, love to me. See to see, easily. Sharp flows, I got goals, please spread the word. I'm kicking haters to the curb. Catching up all the intrigue. Doing the major league league.
Just want you to vibe with me. Touch the sky, come fly with me. Be real, don't lie to me. But it's gone, there ain't no bringing it back. No.
No bringing it back. No, you know.
Po prostu chodzi o to, żeby eliminować to zjawisko kropelkowania. Nie? Zaczesywanie materiału, jeżeli mamy tutaj tego rodzaju właśnie pasy, żeby nie dopuścić do wyschnięcia, one nam zostaną i później będzie ciężko je zniwelować. Powstały nam tutaj jakieś ślady, wcześniej ich nie było widać, po aplikacji jak materiał jest namoczony, one wyszły. Wypierzemy standardowo ekstrakcyjnie, zobaczymy, czy nam to puści, jak nie będziemy kombinować z odplamiaczami. Słuchajcie, kanapę mamy gotową, zajęło nam to godzinkę dziesięć minut. Kanapa wydawała się wstępnie bardzo czysta, ale woda oczywiście pokaże, jaka była rzeczywistość. Także idziemy wylać i zobaczymy, co było. Pamiętajcie, moi drodzy, jak pierzecie, że pomimo tego, iż kanapa wydaje się w miarę czysta, żeby zrobić dużą ilość przejazdów i porządnie wypłukać materiał. Kanapę mamy gotową, zeszło nam godzinkę dziesięć, koszt dwieście pięćdziesiąt złotych i wołamy klienta. Tak, tutaj była taka jedna plama, ona nam się fajnie doprała, tam gdzieś coś wyszło, wszystko jest elegancko wyprane, zostawić rozłożone do wyschnięcia tak jak jest. Pamiętajcie, żeby zawsze odśnieżać swoje auta. Słuchajcie, podjechaliśmy właśnie do naszego drugiego klienta, tym razem będziemy prać narożnik, jest trójka dzieci, także zobaczymy, co nas czeka, chodźcie z nami.
Here we go. At the top of the class, On a roll, and it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the road, here we go, here we go. Yeah, we winning by a landslide. Never see me coming, I'm a landmine.
Jesteśmy na miejscu. Pacjent, jak widać, dużo bardziej brudny niż poprzedni. Pamiętajcie, żeby robić sobie fotki przed, po, dla własnego portfolio, no i również dla zabezpieczenia w razie jakiejś reklamacji.
Yeah, take it to extreme, you ain't seen it like that. Yeah, and it's the dream, and we coming for the bag. Yeah, and we ain't never going back now. Future expedited, now we on the fast track now. They won't lend a hand, now they see us on the map now. It's time to act out. Here we go, at the top.
Jedna ważna kwestia. Przed wykonaniem usługi ustalamy sobie z klientem, czy chcemy wysuwać narożnik i prać również tyły, tak? Tutaj mamy informację, że wystarczy go po prostu rozłożyć i pierzemy narożnik tak, jak stoi, czyli nie wysuwamy nigdzie, żeby tych tyłów nie prać, ponieważ też nie mamy na to za dużo miejsca i pierzemy narożnik tak, jak stoi.
Giant to it, Maggie. Big boss status. Ain't gon' lie, I really wish they would like a cabin.
Pamiętajcie również, aby dobrze wymieszać chemię. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby podzielić sobie również narożnik na tak zwane sekcje, tak? Czyli jeżeli nie wysuwamy go na środek, zaczynamy sobie pranie od, pranie od tego tyłu. Nanosimy sobie tutaj prespray po to, żebyśmy mogli komfortowo prać w tym miejscu, siedząc sobie na miejscu suchym, a to miejsce będzie prane. Tak samo również jeżeli chodzi o e, oparcia, zaczynamy sobie od góry, potem przechodzimy na dół i robimy sobie siedziska.
Uh, pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison.
No i słuchajcie, standardowa procedura, czyli spuszczamy z węża, jakkolwiek to brzmi. Właśnie po to, aby doleciała nam właściwa płukanka i żeby woda była ciepła.
Poison. Pick a side, pick your poison. Ain't no picking on me, y'all about to get me going. Yeah, windows down so all the haters see me. Back then they didn't want me, now they wanna be me. Keep the grass cut low, cause the snakes still sleazy. Always knew I had to glow. I just had to find a reason. Uh, walking around looking like I own the place.
Słuchajcie, nawet jak presprayujecie sobie takie elementy i zapsikacie sobie gdzieś przez przypadek ścianę, wystarczy mikrofibra, delikatnie dotknąć, przejechać, żadne plamy nie zostają.
Got a lesson every make, got a miss. Huh. I can't even think of a man that had me terrified. Uh, we got options, pick your poison or just pick a side. Pick a side, pick your poison.
Jak mamy dosyć obficie, przeszczotkować, wzruszyć te największe zabrudzenia, zostawić na kilka minut i możemy prać.
Pick your poison. Pick a side, pick your poison.
Pick a side, pick your poison. Ain't no picking on me, y'all about to get me going. Yeah.
Jak wyceniać takie narożniki? My u nas w regionie za tego typu narożnik liczymy między trzysta pięćdziesiąt a czterysta pięćdziesiąt złotych. Na cenę składa się wielkość mebla, stopień zabrudzenia, no i to, czy klient chce, aby po prostu narożnik wysuwać, prać go całego dookoła, czy same fronty. Mamy godzinę pierwszą dwadzieścia. Zarobiliśmy dzisiaj dwieście pięćdziesiąt złotych kanapa, czterysta narożnik i szkolenie sześćset, czyli dnióweczka tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Na dzisiaj koniec zleceń. Przyjechaliśmy właśnie do naszego studia i pokażemy Damianowi, jak wyglądają zarobki w branży, ile wydajemy na marketing oraz jaki mamy przychód firmy z reklam w skali roku. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Obserwujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakieś komentarze, a my będziemy przygotowywać dla Was kolejne produkcje. Pozdrawiam, cześć!